Ignacy Krasicki, Hymn do miłości ojczyzny. Nadawca wiersza jest nieokreślony. Nie da się go wskazać na podstawie form czasowników ani zaimków. Adresatem jest miłość ojczyzny, uczucie, abstrakcja, wzniosłe pojęcie, na co wskazuje początkowa apostrofa święta miłości kochanej ojczyzny. W wierszu panuje nastrój powagi i wzniosłości. Utwór można traktować jako wyznanie liryczne o zabarwieniu patriotycznym. Przedmiotem wzniosłych uczuć jest ojczyzna. Wiersz jest poświęcony obowiązkom obywatela wobec własnego kraju. Ojczyzna, dająca swoim mieszkańcom poczucie wspólnoty i braterstwa, jest dobrem najwyższym, które zasługuje na solidarną ochronę. Służba krajowi należy więc do nadrzędnych powinności ludzi uczciwych, umysłów poczciwych. Aby zasłużyć na miano człowieka godnego szacunku, należy cenić dobro ojczyzny wyżej niż sprawy prywatne. Wyznacznikiem patriotyzmu jest zdolność do ponoszenia ofiar i znoszenia cierpień dla własnego kraju. Rany, kalectwo, niewola, pęta, śmierć, zjadłe trucizny. Rodzaj cierpień, które dobry obywatel zgadza się znosić dla ojczyzny, wskazuje, że poeta najwyżej cenił służbę żołnierską, symbol ofiarowania życia za kraj. Dlatego blizny szpecące ciało po ranach zadanych w walce dają zarazem świadectwo pięknego ducha, kształcisz kalectwo przez chwalebne blizny. Poświęcenie dla ojczyzny jest nie tylko obowiązkiem, ale i zaszczytem. Byle cię można wspomóc, byle wspierać, nie żal żyć w nędzy, nie żal i umierać. Poeta, który pisał swój wiersz w okresie między pierwszym a drugim rozbiorem Polski, rozpaczliwie stara się natchnąć czytelników duchem patriotyzmu, o którym zapomniano z powodu prywatnych waśni rządzących, szlachty i magnaterii. Egoizm i pycha obywateli doprowadziły ojczyznę na skraj przepaści. Ratunek w postaci Konstytucji 3 maja przyszedł niestety za późno. Podmiot liryczny jest pewien, że prawdziwy patriotyzm polega na rezygnacji z osobistych korzyści i wygód w imię wspólnego dobra. Patos i wzruszający ton wypowiedzi lirycznej służą podkreśleniu wagi tematu. Na dzisiaj to już koniec. Jeżeli podobało Ci się, zostaw suba. Pozdrawiam i do usłyszenia w kolejnym odcinku.